Dobrý večer. Tak myslím, že ten meč pošiel dla nás dobře. Mali sme šťastie pri dvoch situáciách pred gólem przeciwnika. Do meču sme šli s plánem, že chceme grať systému, ktorý chlopáci znajú i chceli sme zrobiť nejaké zmieny v tom ustavení, aby sme možno przeciwnika prekvapili. Išli sme do zdobenia bránky po stálom fragmente, len nenadlgo sme sa tešili, lebo przeciwnik mal stále vážne situácie v pole karné, kde Adamský pokázal svoju jakość každou pivkou, ktorá šla do šrodkovania. I myslím si, že v tej prvej polovie byl wynik ze stavu 1-1 dla nás nespravodlivý po dobrej situácii, kde sme si otevřeli boisko, sme mali Karolem dobrú šanci, nezdobili sme bránku a przeciwnik nám pokázal, jak zdobiť tie bránky. No, za šybko sme dostali dva góly, čeká nás mnogo, mnogo, mnogo roboty s chlopakmi. Som rád, alebo teším sa z tego, že ten meč mi pokázal duże, duże veci, mnogo vecí, na ktorých musíme sa popraviť i šukať to najlepšie, čo sa týka skladu do następných mečů. Przeciwnikowi chcem pogratulovať za dobrú hru, boli nebezpeční, boli efektívnejší a zdobili tutaj víťazstvo. Dzięki.
Dobry wieczór. No ja tutaj zacznę może od takiej nietypowo takich gratulacji też dla trenera, bo widać było, że drużyna pokazała się z dobrej strony Znicza i to już był inny Znicz i strukturalnie ta gra wcale nie była taka z naszą przewagą. Troszeczkę z obawami podchodziliśmy do tego spotkania, bo też nie wiedzieliśmy, na jaki system się trener zdecyduje, czy taki jak grał w Jastrzębiu, czy zostanie przy tym, który tutaj zastał w Pruszkowie. Także mieliśmy troszeczkę takich zawahań, musieliśmy się tak dwutorowo przygotowywać, ale myśleliśmy też o sobie. Obawy było, no bo w pierwszym składzie trzech młodzieżowców, co też jest ważne i zawsze no, ta młodzież Fajnie trenuje, fajnie się sprawuje, natomiast wiemy, że no nie mogę tutaj takiej całej odpowiedzialności dużej na nich jeszcze zrzucać. Natomiast zareagowali dobrze i cieszę się, że potrafiliśmy odpowiedzieć, bo reakcja w sporcie jest i w piłce nożnej jest kluczowa i mimo że dostaliśmy bramkę, to potrafiliśmy wrócić do swojej gry, wrócić do swojej struktury, grać to tak różnorodnie, o czym tutaj trener, dziękuję za gratulacje i pochwały, powiedział. Graliśmy i przez środek, i graliśmy bokami i te akcje były bardzo różnorodne. Natomiast nie był to tak łatwy mecz, jakby wynik mógł wskazywać, bo Znicz naprawdę wieloma fragmentami no, grało się jak równy z równym i też stwarzał wiele sytuacji. Także że myślę, że Znicz tutaj jeszcze ostatniego słowa nie powiedział, natomiast ja się cieszę, że utrzymujemy taką stabilną formę, że moi zawodnicy no, pokazali też dorosłość, tak? Mimo młodego składu pokazali dojrzałość i utrzymaliśmy formę z poprzednich spotkań i myślę, że tutaj nic nam się nie udaje, tylko po prostu na wszystko solidnie pracujemy, zapracowaliśmy i stworzyliśmy dzisiaj, myślę, fajne widowisko. Dziękuję.